Rozłożył, Panie, Tyś mnie do nieba, do nieba Tyś stał się dla mnie Panie, co Tobie Bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Teraz bierzemy, odrzucimy chwasty, połamy ziemia pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ty nas nastawił swymi przyjaciółmi, jeśli swe niebo, co nam nakazałeś, prosimy sobie, Panie, bądź z wdzięcznym sercem i oczekiwaniem. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jedno wino, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron dochodzi.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna,
Tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
O pasterzu, sprowadź jednej swej
Owczarni
zabłąkane owce, które
giną. Jeden Kościół zbierz na nowo i przygarnij, byśmy jedną stali się rodziną. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Jak ten chleb, co
Złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Tak do nas swoje weź, o Panie, tych, co sami wrócić już nie mogą. Niechaj zjednoczenia cud się stanie, prowadź nas ku niebu wspólną drogą.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Jak ten chleb,
Co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, posiliłeś nas ciałem i krwią Twojego Syna. Daj nam ducha miłości, abyśmy skutecznie szerzyli wśród wszystkich ludzi pokój, który Zbawiciel nam zostawił. Przez Chrystusa Pana naszego. Moi drodzy, niech owoce tej Najświętszej Eucharystii wniosą w nasze życie umocnienie tego, co Boże, ale i siłę do tego, co po ludzku Pan Bóg nam zawierza. We wspólnocie, w naszych osobistych, rodzinnych powołaniach, zadaniach, dziełach. Niech Bóg wam wszystkim błogosławi. Pan z wami.
Pododdziały, baczność!
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pododdziały, spocznij! Pododdziały, baczność! Prawo, baczność!
Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij! Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz!
I sprawiedliwą dłoń. Wołamy z cudzych stron do Ciebie, o Polski dawni polską broń. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O, usłysz, Panie, skargi nasze, o, usłysz nasz tułaczy śpiew. Z Warty Wisły, Sanu, Bugu, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, stróż ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał Się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Oddziały baczność! Oddziały spocznij!
Szanowni Państwo, już za chwilę będziemy uczestniczyć w nadaniu honorowej policyjnej odznaki zasługi imienia Ponurego, która nierozerwalnie związana jest z ziemią świętokrzyską. Na początku lat dziewięćdziesiątych ówczesne kierownictwo Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach nawiązało współpracę z podwładnymi pułkownika Jana Piwnika, zrzeszonymi w świętokrzyskich zgrupowaniach partyzanckich Armii Krajowej Ponury Nurt. Współpraca ta zaowocowała uznaniem aspiranta Policji Państwowej Jana Piwnika Ponurego patronem Policji Świętokrzyskiej. W tym też czasie zrodziła się myśl, aby policjantów szczególnie wyróżniających się w służbie, niosących pomoc poszkodowanym z narażeniem zdrowia i życia, honorować odznaką nadawaną przez kapitułę. Od piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy początkowo ustanowiono Krzyż Policyjny imienia Ponurego, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zmieniono jego nazwę na Honorową Policyjną Odznakę Zasługi imienia Ponurego, do chwili obecnej tym zaszczytnym odznaczeniem uhonorowano łącznie czterdzieści sześć osób. Szanowni Państwo, już za chwilę w malowniczym otoczeniu Lasów Świętokrzyskich, na wzniesieniu Wykus, w kolejną rocznicę nawiązania przez kierownictwo Policji Świętokrzyskiej współpracy ze środowiskiem partyzanckim Ponury Nurt, w pobliżu miejsca dawnego obozu partyzantów, którzy stworzyli jedno z największych ugrupowań w Polsce, a dowodzone przez nich jednostki stały się postrachem dla żołnierzy niemieckich. Będziemy świadkami nadania honorowej policyjnej odznaki zasługi imienia Ponurego. Kapituła w tym roku wyróżniła jedną osobę tym zaszczytnym odznaczeniem. Szanowni Państwo, proszę o wystąpienie podinspektora Marcina Sularza, zastępcę komendanta Komisariatu Policji Pierwszego w Kielcach. W tym roku wyjątkowo uchwały kapituły odznaki zasługi imienia Ponurego oraz formuły nie odczyta sekretarz kapituły pan młodszy inspektor w stanie spoczynku Sławomir Sendybył. O odczytanie uchwały i formułę proszę podkomisarz Marzenę Bracką, eksperta Wydziału Komunikacji Społecznej i Prezydialnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach.
Uchwała numer jeden przez dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kapituły Honorowej Policyjnej Odznaki Zasługi imienia Ponurego podjęta na posiedzeniu w dniu dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Kielcach. Komendant Wojewódzki Policji w Kielcach przedstawił kapitule osiem wniosków. Kapituła w oparciu o artykuły czwarty, piąty, ósmy, dziewiąty i dziesiąty Statutu Kapituły uchwaliła nadanie odznaki jednemu policjantowi, podinspektorowi Marcinowi Sularzowi, za mądrość, dalekowzroczność i rozwagę w pracy bezpośredniej, a także kierowanie działaniami policji, jeśli w rezultacie nastąpiła poprawa stanu bezpieczeństwa, wzrosło poszanowanie prawa lub umocnił się słuszny autorytet policji. Uchwała wchodzi w życie z dniem jej podjęcia. Marcinie Sularzu, czy pragniesz wejść do grona kawalerów odznaki zasługi imienia majora Jana Piwnika Ponurego?
Tak, pragnę.
Czy nosząc to zaszczytne odznaczenie nie splamisz honoru policjanta Rzeczypospolitej Polskiej?
Nie splamię.
Czy jesteś gotów, gdy ojczyzna tego zażąda, oddać swe życie w obronie ideałów, za które poległ komendant major Jan Piwnik Ponury?
Jestem gotów.
Wszystkich tu obecnych biorę za świadków, że Marcin Sularz wszedł do grona kawalerów odznaki zasługi imienia majora Jana Piwnika Ponurego.
O wręczenie tego zaszczytnego odznaczenia proszę komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach, pana inspektora Grzegorza Napiórkowskiego. Przewodniczący kapituły, pan Jacenty Frydrych, podinspektor w stanie spoczynku, wręczy wyróżnionemu legitymację oraz dyplom. Natomiast zastępcę komendanta głównego Policji, pana nadinspektora Rafała Kochańczyka, proszę o złożenie gratulacji. Szanowni Państwo, podinspektor Marcin Sularz to funkcjonariusz, dzięki którego inicjatywie wielokrotnie ustalono sprawców najcięższych przestępstw. W dwa tysiące dziewiątym roku brał udział w czynnościach ratowniczych przy ulicy Wincentego w Warszawie, w trakcie których wyciągnął z zadymionego mieszkania nieprzytomnego mężczyznę. Udzielił mu pierwszej pomocy, dzięki czemu uratowany odzyskał przytomność. Odznaczony uczestniczył w czynnościach w miejscowości Zbrza w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie doszło do zabójstwa sześćdziesięciojednolatka. Dzięki osobistemu zaangażowaniu, działając z narażeniem życia, doprowadził do odizolowania uzbrojonego, uniemożliwiając jego ucieczkę. W innej sprawie osobiste zaangażowanie podinspektora Marcina Sularza pozwoliło na ustalenie, a następnie ujęcie mężczyzny podejrzanego w sprawie zabójstwa, do jakiego doszło w Łopusznie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Początkowe ustalenia wykazywały na możliwość popełnienia samobójstwa przez denata. Dopiero przeprowadzone przez odznaczonego czynności doprowadziły do ustaleń, że mężczyzna został zamordowany oraz pozwoliły na wytypowanie podejrzanego.
Dziękuję kapitule.